I po starcie God of War przez moment na czele, a może przez dłuższy nawet, Laurella bliżej kanatu atakuje Baden Baden, atakuje Kalindan i Empaty. Te konie bardzo szeroko, Baden Baden bliżej troszkę kanatu, tam jest także God of War. Kalindan obejmuje prowadzenie na łuku, 1000 metrów do słupa, ale za nim Baden Baden, God of War, Empaty. Tutaj przy kanacie bliżej galopuje także Perlios polem Król Słońce. W odstępie debiutujący Tacjan. Destiny zamyka stawkę. Kalindan i Empaty, te dwa konie odskoczyły. Trzeci jest, ale posyłany już Baden Baden. Dalej Król Słońce poprawia Incredible. Chyba słabnie God of War. Jeździec musi mocno nad nim pracować. To taki dość duży koń. Środkiem toru Perlios, ale nie poprawia Kalindan przed Empaty. I teraz konie rozpoczęły także finisz do tej dwójki. Ale to jest spora przewaga Kalindan, Empathy. Król Słońce w tej chwili wyskakuje na trzecie miejsce. Kalindan, Empaty, God of War i Król Słońce. Reszta nieco dalej i w celowniku dość spokojnie Kalindan sięga po wygraną. Druga Empatii. Na trzecim miejscu jest Król Słońce.